Bardzo podoba mi się content Twojego kanału, miło się Ciebie słucha. Chciałabym, żebyś częściej wrzucał takie vlogi czytelnicze. Ale super film. Miło się ogląda, odkryłem Twój kanał raptem wczoraj, a już tyle filmów nadrobiłem. To są niektóre komentarze po przedwczorajszym filmie vlogowym, pierwszym od dawna takim zamierzonym vlogu. Bardzo dziękuję, bardzo to jest miłe. Są nawet komentarze w języku zagranicznym i to nie jest spam. Więc tak sobie pomyślałem, że będę kontynuował formę takich vlogów, w których oczywiście w każdym odcinku będę Wam opowiadał o różnych ciekawych książkach, ale które nie będą taką typową posiadówą nad książką, ale będą czymś innym. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, zobaczymy, w którą stronę to pójdzie, bo to Wy też tworzycie trochę ten kanał w ten sposób, że odpowiadacie na moje pytania, reagujecie jakoś na to, co robię, ja sobie z tego wyciągam wnioski i no i później tworzę różne rzeczy w różny sposób. No dzień dobry, jak tam u Was? Strasznie jest ciemno, strasznie jest ponuro, pada, ale to dobrze, bo susza nam grozi i chociaż nie jest idealnie, ten deszcz trochę odsuwa tą suszę w czasie, bo zagrożenie cały czas jest, niestety. Nie wiem, czy słyszycie, nawet teraz deszcz pada. Nie wiem, czy słyszycie, jak się obija o liście i chyba nie słychać. Chyba jest tylko szum. Jest 8:30 rano, jestem na spacerze z psem i powiem wam, że strasznie mi się nie chce. Jestem niewyspany, zmęczony, wkurzony na to, co się dzieje w Sejmie i w ogóle w związku z tymi wyborami. Aż mam ochotę zrobić jakąś rebelię. Chodź, Kira. Kiri. Uciekamy, bo już zaczęło naprawdę mocno padać. A dzisiaj opowiem wam o mojej kupce wstydu, czyli czymś, co widzicie tam. Kiedy jesteś blogerem albo vlogerem, no to masz jak gdyby dwie kupki wstydu. To znaczy, oczywiście, tak jak każdy czytelnik, masz kupkę książek, których jeszcze nie zdążyłeś, nie zdążyłaś przeczytać i one ci się piętrzą gdzieś przy łóżku albo właśnie tak jak u mnie tutaj. Ale jest też druga kupka, czyli książki, które już przeczytałeś, ale których jeszcze nie zrecenzowałeś, o których jeszcze nie powiedziałeś swoim czytelnikom.
Na mojej kupce są i takie, i takie książki. No dobra, trzeba tą kupkę troszkę uporządkować, bo widzę, że tu są już książki, które na niej się nie powinny znajdować. To znaczy ta jedna. Ta, o której mówiłem Wam w poprzednim odcinku, Czarne Złoto. Przeczytałem, opowiedziałem o niej, więc wkrótce ona zniknie z tej kupki. Ale reszta? No. Resztę zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, mam już wąsy jak za czasów Franciszka Józefa. Nie wiem w sumie, jak nazwać tego typu film. Czy to jest bookhaul? Czy to jest wrap up? Czy to jest co jeszcze? Jakieś podsumowanie? Z książek, których jeszcze nie przeczytałem. Wczoraj przyszła do mnie książka Justyny Sucheckiej. Justyny Sucheckiej, którą możecie znać z kanału Krótka Przerwa. Współprowadzi ten kanał z Natalią Szostak i napisała właśnie książkę Young Power o młodych ludziach, którzy zmieniają świat. Młodych, to znaczy bardzo młodych. Nie tak młodych jak ja. Młodszych. To są roczniki 2000, 2001, 2, 3, 4, 5, 6. To są naprawdę młodziaki. I tutaj są takie małe portrety osób, które coś ciekawego robią. Są młodymi naukowcami lub naukowczyniami, sportowcami, artystami albo artystkami. Przyszła do mnie wczoraj, więc jeszcze nie przeczytałem. Z takich nowości, które też wkrótce się ukażą, Oświęcim, Czarna zima, Marcin Kącki, to są reportaże o Oświęcimiu. Czy miasto jest w jakiś sposób naznaczone, jak się żyje w mieście, w którym jest były obóz koncentracyjny nazistowski. Jeszcze nie zacząłem, no ale mam i czeka. Czeka też książka Jacka Hołuba Niegrzeczne historie dzieci z ADHD, autyzmem i zespołem Aspergera. Nie zacząłem tej książki, bardzo mnie ciekawi. W ogóle podoba mi się, jak Jacek Hołub pisze, no ale znowu brakuje czasu na przeczytanie tego wszystkiego. Książka, którą przed chwilką sobie kupiłem, którą zacząłem czytać, ale jeszcze nie skończyłem, to jest Polska przydrożna Piotra Mareckiego, czyli taka podróż, dwutygodniowa podróż, napisana takim językiem bardzo, powiedziałbym, prostym, bez przymiotników. Pokazana jest tutaj Polska w wersji sauté. To nie jest reportaż, to jest taka Chociaż no to jest non-fiction, to jest zapis podróży, to jest po prostu taka książka, taka relacja, ale ja na tę książkę patrzę jako taki projekt artystyczny w pewien sposób, bo kiedy Piotr Marecki wyruszył w tą podróż, z której powstała książka, zaczął wrzucać zdjęcia na Instagrama pod przemyślanym, zaplanowanym hashtagiem on the road. Później napisał książkę, a później wrzuca do siebie screeny z komentarzami na temat tej książki, które mówią dużo o nas, o tym, jak my reagujemy na tą Polskę w wersji właśnie takiej sauté, nie przetworzonej żadną narracją, tylko taką po prostu podaną taką, jaka jest. Więcej o tej książce powiem, jak przeczytam, będzie na pewno odrębny filmik, bo to jest naprawdę ciekawa rzecz, więc nie traktujcie jej jako właśnie książki, jako tylko książki, ale jako szerszego projektu. Przynajmniej ja bym tak radził. A tak w ogóle, prośba, bo już dobijamy do 2000, ale żebyśmy to zrobili szybciej. Jeżeli możecie, jeżeli wiecie, że ktoś ogląda z waszych znajomych BookTube'a, a jeszcze nie wie o moim kanale, to po prostu podeślijcie mu linka. Możecie na przykład skopiować link do tego odcinka. Jest tutaj na dole taki przycisk udostępnij. Możecie wysłać go messengerem, możecie go wysłać w jakiś inny sposób swoim znajomym, którzy czytają. Możecie udostępnić na swoich Instagramach czy Facebookach. Będzie mi bardzo miło, bo już się nie mogę doczekać tych 2000, a przypominam, że przy 2000, po 2000 będzie live i będzie specjalny filmik Q&A, więc też przypominam, że możecie zadawać mi pytania do Q&A. Możecie to zrobić tutaj pod tym odcinkiem, też będzie spoko. Więc czekam na wasze pytania i jeżeli możecie, to po prostu powiedzcie o tym kanale znajomym. O książce Filipa Skrońca chyba Wam już tutaj mówiłem. Przeczytałem tę książkę, ona jest jeszcze na kupce właśnie takiej niezrealizowanej z tego względu, że nie napisałem jeszcze recenzji tej książki. Mam właściwie 80% recenzji napisanej, ale nie mogę skończyć, nie umiem się do tej książki jakoś tak, powiedziałbym, intelektualnie zabrać. To jest książka pod tytułem Nie róbcie mu krzywdy o sytuacji albinosów w Tanzanii, ale nie tylko w Tanzanii. Też jest taki szerszy obraz w tej książce. Nie wiem, czy Wam mówiłem o Drzazdze. Ja Drzazgę już przeczytałem. To jest historia pogromów i mordów na Żydach, które odbyły się w czasie II wojny światowej i których autorami byli Polacy. To jest książka, która relacjonuje te wydarzenia, ale też to jest książka, w której współcześni mieszkańcy tych miejscowości, w których doszło do morderstw, wypowiadają się Opowiadają trochę o pamięci na temat tamtych wydarzeń, o stosunku obecnym do Żydów i do historii swojej miejscowości. Ciekawa rzecz, chora, chociaż trochę za dużo jest tutaj informacji. Akcent jest moim zdaniem źle ułożony, położony, bo wolałbym, żeby ta książka bardziej mówiła o teraźniejszości, a nie o historii. Ale tak czy siak doceniam ją i myślę, że to jest naprawdę ważna, ważna rzecz. Skóra, Witamy uchodźców, czyli książka o uchodźcach w Polsce. Wydaje mi się, że ja o niej gdzieś tutaj wspominałem. To jest książka o tym, jak żyje się uchodźcom, jak my pomagamy, albo jak nie potrafimy, albo nie chcemy pomagać uchodźcom w Polsce. Wydaje mi się, że mówiłem o tej książce tutaj. Ona jest na tej mojej kupce właśnie dlatego, że jeszcze nie napisałem jej recenzji, a to jest bardzo fajna rzecz. Ja chciałbym, żeby to była taka recenzja porównawcza. Chcę ją porównać z inną książką Tamtego życia już nie ma, która też jest na podobny temat, ale jest trochę inaczej napisana i chciałbym właśnie o tym napisać w recenzji. No i na koniec Kocie chrzciny, czyli Lato i zima w Finlandii, reportaż o Finlandii. Tu mam z tą książką kłopot, bo ona jest czasami bardzo ciekawa, bardzo wnikliwa, a czasami tak się ślizga po temacie bardzo, bardzo pobieżnie i z tego względu raz jest super, raz jest no tak niezadowalająco. Więc ja jestem gdzieś mniej więcej w połowie. Doceniam tę książkę z tego względu, że mało jest książek, właściwie nie ma reportaży o Finlandii takich, które się próbują wgłębić na przykład w tożsamość, w historię państwa. Są raczej takie reportaże podróżniczo ciekawostkowe. A to jest chyba pierwsza taka książka, na pewno pierwsza taka, którą ja czytam o Finlandii, która jest wnikliwym, chociaż nie zawsze wnikliwym reportażem, ale bardzo, bardzo się stara i doceniam te starania. Więc jeżeli chcecie poczytać coś o Finlandii, to być może to. A i coś tu się zepsuło. Widzicie, byłbym zapomniał, bo jest jeszcze jedna książka, o której chciałbym Wam powiedzieć i która no de facto jest na mojej kupce wstydu, na kupce, która czeka do przeczytania. I to jest Kraj nie dla wszystkich, czyli książka o szwedzkim nacjonalizmie, którą czytam, w której też jestem gdzieś w połowie mniej więcej, Wiktorii Michałkiewicz. To jest reportaż z serii reporterskiej wydawnictwa poznańskiego. Więc jeszcze tę książkę muszę dorzucić. No i teraz już są wszystkie.
No, więc bardzo dziękuję Wam za uwagę. Cieszę się, że oglądacie ten filmik do końca. Ja tymczasem idę chyba dokończyć pierwszy sezon serialu Nawiedzony Dom na Wzgórzu, tak to się nazywa? Polecaliście mi go tutaj w komentarzach w filmiku o serialach Netflixowych, więc to jest wasza, już nie pamiętam kogo zasługa, że go oglądam, także bardzo dziękuję. Fajny, taki, no, można się przestraszyć. Wczoraj miałem taką sytuację, że oglądałem go do końca, w sensie do końca dnia, już było ciemno i jeszcze musiałem wyjść z psem. I wyszedłem z psem, usłyszałem jakieś stuki i normalnie ciarki mnie przeszły, bo jeszcze byłem głową jakby w tym filmie i myślałem, że to jakieś duchy. No. Także bardzo dziękuję za tą polecajkę. Nie wiem, o czym zrobię następny film. A może napiszcie w komentarzach, jakie tematy Was interesują. Mam jeden taki na podorędziu, który chciałbym zrealizować o trochę zapomnianych pisarzach, którzy albo bardzo szybko zostali zapomnieni, albo po prostu przez to, że minęło bardzo dużo czasu od publikacji ich książek, zostali zapomnieni. No i chciałbym ich przypomnieć, ale to jest tylko taka propozycja, więc jeżeli macie jakieś, nie wiem, sugestie, jakieś pomysły, chcielibyście o czymś konkretnie posłuchać, no to napiszcie w komentarzach. Chętnie coś zrealizuję na wasze zlecenie.